Hej ho!
Hej ho!
<laughs>
<laughs>
To była PaperMonster!
Witam was wszystkich.
Bierzemy się za trzeci odcinek przygód Tomb Raider jeden K. Uuu! Celebrujemy dwudziestolecie powstania serii, grając właśnie w tę część.
Tak, i jak stare zgredy uczymy młodych, co to jest prawdziwa gra.
Tak, co to jest prawdziwa gra, co to jest prawdziwa Lara, skąd się prawdziwa Lara wzięła, jak się w nią grało. Edukujemy młodzież, taką sobie misję postanowiliśmy zrobić.
O, to jest znajomy mi y, poziom z ostatnich tygodni.
A, tak, bo ty nagrywałaś na swojego bloga tutaj.
Tak, o, ty, o, widzisz, to możemy podyskutować w takim razie a propos tego poziomu, ponieważ on został wybrany ulubionym grobowcem z tej części.
No, no to podyskutujemy sobie. Wy też dajcie znać nam w komentarzach, jak wam się ten grobowiec podobał i czy uznajecie go też za najfajniejszy. My postaramy się tutaj znaleźć wszystko. PaperMonster, pokieruj mnie, bo nie wiem gdzie iść.
No na pewno nie idź, y, idź teraz tak przed siebie, jak stoisz.
Ja tu słyszę wodę, tu, tu, tu coś się dzieje w ogóle.
Tak, bo tu jest ten wodospad, co tam jest, trzeba go zatrzymać, ten, tą wodę i wtedy do y, grobowca Kualopeka będziemy pójść.
Koalopeka przez ten wodospad. Zespoilerowaliśmy co prawda, ale nie, obraza, nie obraźcie się na nas.
No ale to jest, to jest sens tego poziomu, więc trzeba chyba wiedzieć, po co się tutaj coś robi, nie?
<laughs>
O...
Dokładnie. Dobra, czekaj. Okej. Chyba leżę. A tu...
Dlaczego on się tak zlagował?
Nie, może, może ci się zlagował Skype, wiesz?
A.
A masz obraz?
Mam, mam.
Dobra, czy wszystko technicznie jest ok? E, czy tutaj nie biegał czasem później ten...
Dobra.
Dobra, biegał, ale to...
Larson.
Tak.
Larson? Mhm. Ale to na koniec trzeba będzie.
Na koniec.
To już po grobowcu Kualopeka.
Mhm, tutaj, nie?
Tak. Bo my potem wyskoczyliśmy, bo już się tam wszystko waliło. A dobra, to jest y, spoiler.
Na później. <laughs>
Spoiler alert.
Tak. O, dobra. Mm.
Dobra, i teraz idź przed siebie. Nie idź pod żadnym pozorem w prawo, chyba że chcesz mieć grę, y, przejść grę y, na sto procent zabitych przeciwników.
No, możemy to zrobić. Czyli w prawo.
Nie wiem. Jolo?
No i olo. Tutaj, nie?
Tak. To, to chyba są trzy wilki.
Dobra. Damy radę. Damy radę!
Boże, to jest straszne. Ale dobrze ci idzie. O, już, poszło.
Ale kamera szaleje mocno. Już poszło, dobra. Czy one coś tu chroniły, z tego co ja pamiętam?
Nie, one tutaj, to w ogóle jest przejście takie, żeby zginąć, nie?
Aha, takie, że idziesz, idziesz, nagle dead.
Takie, tak, że przyjdziesz, ach, wreszcie ich zabiłem, a potem patrzysz, że w sumie nie, nie wiadomo po co tu przyszedłeś.
Okej.
Dobra, no to teraz się wspinasz po tych skałach tutaj, nie?
Czekaj, a która to, to ta pierwsza skała była, nie?
Tak. Mhm.
Z altem, z altem, dobra.
Wszystko się z altem wchodzi, poza tamtym jednym, co był ten sekret.
Mhm.
I tu będziesz miał na zachętę dużą apteczkę przy kościotrupie.
No straszna mi zachęta, nie?
To jest, widać, że to jest bardzo przyjazne miejsce, skoro już dają apteczkę dużą.
<laughs> Dokładnie. Dobra.
No i teraz weź może zrób save'a.
Tak, bo tu będzie coś, co was, myślę, zaskoczy. Kto nie zna Lary jedynki, ee, ten będzie zaskoczony tym, co tu spotkamy.
Tak.
Tak więc trzymamy was na napięciu, ja już tam zmierzam powoli. Szykując broń z tego.
Weź już może pistolety.
Tak. I po...
Bo tutaj to się niewątpliwie przydadzą.
Dobra, ma mamy już zaczątek. Jak się dobrze przypat...
Tak, Park Jurajski milion.
Tak, tak, dokładnie. Jak się przyjrzycie, to to jest normalnie dinozaur, nie? Czyli co, Lara była pierwsza, zanim, od... zanim nakręcili Jurassic Park.
No tak. A nie kiedy był Jurassic Park?
No myślę, że Jurassic Park był po, po Larze, ale mogę się mylić.
Zaraz sprawdzę, mam przeglądarkę gdzieś.
Dobrze.
dziewięćdziesiąt trzy! dziewięćdziesiąt trzy.
Jurassic Park?
Tak.
O kurka, no to Lara była później, dobra.
A to Lara ściągnęła.
Jeszcze to Lara ściągnęła.
Coś, coś Spielberga lubili, bo i Indiany Jonesa tutaj jest Park Jurajski.
Dokładnie. Chyba hołd oddawań.
O, dobra, chyba to jest ten czas, co?
Tak, to jest ten czas i się po prostu boję pod...
To ma to save!
<laughs> Robię save'a, nie ma to tamto. Save game.
Jest. Ja pamiętam, jak to nagrywam, po prostu e, taki stres.
Uh!
Ej, gdzie on jest? Czemu nas nie wita nasz przyjaciel? O Jezu.
Jest! A! Nie!
Dobra, weź strzelaj, to może go to... O, tak.
Nie! On idzie na mnie!
Weź w bok też skacz, nie?
Ale patrz, patrz jak przewidział. Jaki...
Jezus, ej, w ogóle jak ty go dotkniesz, to tracisz życie, nie?
No.
O kurde.
Lara jeszcze jedną bronią strzela. Czemu? Nie na apteczkę. Nie na apteczkę.
Weź tam Gratis dostałeś.
Jest!
O masakra.
Dobra.
Ej, najlepsze w nim jest to, że on tak, nie wiem, przeżyje z pięć sekund i po nim, nie?
No nie?
I to jeszcze zwykłymi pistoletami.
Ale... Ee, tak po prawdzie to Lara zabiła e, jedynego żyjącego dinozaura na świecie. Oprócz tych małych.
Nie no, jest przecież jeszcze ten T-Rex w Parku Jurajskim, nie?
A no tak, no tak.
I ten, i ten nowy jakiś Coca-Cola Rex, czy jak on się tam zwa.
E, dobrze, gdzie mam teraz po zabiciu dinozaurów?
<laughs> Tak, idź przed siebie teraz, bo...
Bo, bo to były znajdźki, nie? Z tego co pamiętam, one były tak poukrywane.
Tak.
I tam w tym, tej dziurze.
O, widzę, że oglądałeś mój filmik.
Tak, oglądałem ten filmik. I tutaj, nie?
No to tutaj będzie pierwszy sekret, no.
Dobra. Linka do bloga PaperMonster wam oczywiście wklejam w opis filmu. Tam będziecie mogli sobie zobaczyć, jak PaperMonster ogarniała.
Jezus, jaki, jaki wstyd.
Czemu wstyd? Dobrze ci tam szło. Teraz było, że mam zejść, nie?
Tak, teraz zejść i teraz trzeba będzie wskoczyć tam, jak jest ten wodospad.
I ona się go trzymała? Nie.
Tak, ona się go trzyma. Nie, nie wchodź tutaj, idź jeszcze do przodu.
Tu coś było.
Yy, I tutaj trzeba będzie wskoczyć na te skały, no.
Eee...
Tutaj, na tą i na następną.
A, nie, nie zjedzie? Nie zjedzie. A, dobra.
Nie, nie.
Tu. I teraz yy, po...
I teraz tu, i teraz trzeba będzie wskoczyć na tą tam, nie na tą, nie, nie, na tą z boku.
O kurde, czekaj, to...
Uważaj, bo mi się tam zbugowało, ona mi w teksturę wlazła.
Ho, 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 no. Czekaj.
O, z tej strony ja myślę, że to wyjdzie, no. I teraz podchodź do ściany.
Tu.
Tak. Łap się kontrolem.
O. Coś pamiętam.
Tak.
Oglądając siebie. Ale szumi!
No strasznie, nie?
Dobra, i tutaj wchodziło się, nie?
I tutaj tak.
Dobra. Ład, kamera mi to. A, kamera, spokojnie. To nie Underworld.
<laughs>
Nie, żeby nie było, ja nie hejcę Underworlda jakoś ten, że po prostu mi się ta gra nie podoba, ale po prostu jest ona toporna i, i chyba, chyba jest najgorszą częścią ze wszystkich. Przynajmniej dla mnie póki co, bo ja sobie muszę wszystkie poprzednie części odświeżyć. Jak, a, jak ty, a jak ty sądzisz?
Ja najbardziej trójki nie lubię.
O Jezus, ja spadłem.
Dobra, i teraz płyń tutaj przed siebie. To będziemy mieli pierwszy ten to kółko zębate, co nam jest potrzebne.
Mhm.
No ja...
A czekaj, a... No, no, mów, mów.
Nie, nie, to na razie chciałeś a propos tutaj tego przejścia, tak?
Tak.
No, to tutaj wyjmij jeszcze właśnie raptor jest.
O, o. O, o.
Dobra.
Dobra, dostał prosto w pysie.
I tutaj teraz na te skały trzeba będzie wejść po lewej.
A nie tu? Nie ma tu nic? Nie.
Nie, tutaj nie, tutaj wyjdziemy stąd.
A, wyjdziemy, dobra. A ty mówiłaś o trójce, czyli Angel, Angels of Darkness?
Nie, nie, to jest piątka? Nie, szóstka już nawet chyba. Tak, bo czwórka to jest The Last Revelation i potem są kroniki.
Szóstka nawet, no. Mhm.
To jest piątka, no to, to jest szóstka. A ja trójki nie lubię.
Trójki. Dobra, mam.
To jest ta, ta taka, co tam jest Nevada, Londyn
Mam. Coś kojarzę, coś kojarzę.
i Indie na początku.
Tak, te Indie to kojarzę, no.
I Antarktyda jest, co ona płynie w wodzie i jej po prostu taki ma dodatkowy wskaźnik, że jak długo tam y, nawet nie nurkuje, nie? No bo jak nurkuje, to jest wtedy wskaźnik powietrza, a jak przyby- przebywa w wodzie, to jest ten wskaźnik taki zimna, że może zamarznąć luźno.
Mhm. Zamarznąć, no. Ale Lara, pamiętajmy, nie narzeka, że jest zimno. W starych częściach.
No nie.
<laughs> Ona w krótkich gaciach spada do zimnej wody i jolo.
Tak, to, to w dwójce, nie?
No. W Legendzie zresztą też. W Legendę też nagrywałem, macie na kanale.
Tak.
Poza tym w Legendzie jest tak, że jest scena po prostu, gdzie ona się szczela i, i co? I szczela się w krótkiej sukience. Nic nie ma osłonięte.
I tak. I nic tam nie narzekała.
Nic tam nie narzekała, że ją kulę ten prze, przelatywała koło niej. Dobra, teraz mam iść
No i teraz idziemy przed siebie. Nie, nie, nie w tą stronę. Tam jak... Tak, tutaj.
tutaj, nie?
I tam teraz taki budyneczek powinien być.
A tu coś na mnie nie wyskoczy?
Powinno, bo tam były trzy raptory.
No właśnie.
Czy dwa? One nie są za mocne w sumie.
Nie, nie są. Ale poza tym o, odgłos strzelania tutaj w tej części jest, jakby ktoś tak tłukł młotkiem w ten.
<laughs> No naprawdę. Dobra, ej, nie wchodźmy jeszcze. Najpierw sekret.
Jeszcze nie, tu było coś, nie?
Nie, to później.
Tu później.
Idźmy, idźmy po kolei.
<laughs> Czyli?
Podejdź tutaj. Idź tutaj przed siebie. Weź i pójdź bardziej w prawo, bo tam chyba będzie ten taki do wskoczenia kamulec.
To nie to?
To ten, no.
Dobra. I tu na lewo, nie?
Tak.
Jezu, oczka by mi się chyba zbaczyła.
Tutaj tu to jest...
Nie! Co ona to zrobiła?
Jak ty to zrobiłeś? Jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Nie mam pojęcia, ona się o coś odbiła i... What?
Bo to musisz odejść trochę z tej krawędzi, nie?
No i na, i na chyba na rozbiegu.
Weź podejdź trochę bardziej na środek. Oj!
Oj, dobra, będzie replay.
Dobra, tutaj chyba skilla trzeba.
<laughs> No. O, czekaj, okej.
Tak, ja bym zrobił to tak. Czekaj, zrobimy tak. Tu podejdziesz trochę. A!
Jest.
Dobra. I teraz gdzie?
Tutaj, przy, tutaj jak masz po to, o właśnie na co patrzysz. Taki zarośnięty kamień.
Tak, zgadnij co robię.
<laughs> Save.
O!
Weź zrób... Nie, tak on... No właśnie. Dobra myśl była z tym save'em.
Nie, ja to wczytam, nie chce mi się tam wchodzić jeszcze raz.
Weź z tego miejsca sko- skocz. Kurczę, za, źle. A weź trochę, no, na ten róg.
Ona chyba musi bardziej tak, o. No, dobra.
Super.
Ogarnęła. I teraz to się szło tam.
No i teraz na tę półkę tutaj taką zarośniętą musisz skoczyć.
Na to, nie?
No.
O, jaki stres.
Tam
I na dach.
I na dach, tak.
Jezus Maria, ze zbiegu czy nie?
Z rozbiegu, no.
Dobra.
Jest.
Gra pyknęła, jest dobrze.
Tutaj będą chyba cztery rzeczy.
Na razie mam apteczkę i to do Magnuma.
Tak, tutaj minąłeś do uzików.
A, jest faktycznie Uzi. Uzi jest najszybszy, nie?
Tak. Oj, tam masz do shotguna.
Dobra. I shotgun ostatni.
Już chyba wszystkie bronie nam tutaj dali amunicję, jakie w tej grze będą. Dobra, teraz nie będziemy skakać tak na żywca. Podejdź do krawędzi.
No nie. Ehe, i kon...
Nie, nie do tej, do tej, yy, tej przy tym zarośniętym.
Tutaj, tak?
Tak.
I na kontrolze.
Tak.
Żeby się trzymała. Dobra.
Przejdź teraz w lewo. Ona tak ładnie zjedzie.
Dobra. I ja myślę, że...
No i teraz wchodzimy do budynku.
Ja myślę, że sobie zasejwuję.
Tak, to jest myśl w tej grze. Chyba że ktoś tak zna na pamięć i ma po prostu tak ogarnięte już na maksa.
Dobra, gra. No my będziemy mieli ogarnięte. Patrz, jak nam elegancko idzie, nie?
No.
Dobra, i tutaj, nie? I tu było coś, czekaj, ja się rozejrzę może.
Czekaj, tu chyba nic nie było z tego co pamiętam, ale będą, będzie na pewno kółko zębate.
Nie było.
Tutaj nic nie ma.
Tu jest.
Z, te, z tego co pamiętam, tak, bo pamiętasz, że w tym filmiku mówiłam, nie, tutaj chyba nic nie ma.
Na pewno?
No faktycznie.
Fa tak, tak było. I do wody, nie?
Tak, do wody, ale w, w, w prawą stronę się kieruj, bo tutaj też nic nie będzie.
A, dobra. Tylko bo mi się z kontrolem pomyliło. I...
No z tym pływaniem to niestety tak jest, że się wszystko miesza, nie?
No, ale spoko jest, dobrze.
W ogóle taka ciekawostka, yy, zapowiedzieli właśnie yy, nowe wydanie Rise of the Tomb Raider z okazji dwudziestolecia, gdzie yy, na PlayStation cztery dostaniemy wszystkie D L C dotychczasowe plus trzy nowe z możliwością zwiedzenia e, posiadłości Lary i chyba że Lara ma sen, że zombie atakuje jej posiadłość, nie?
No.
No i
Jezus, co oni nie wymyślą z tymi zombie? Czy to jest jakieś niezbędne?
no właśnie, ale idą tak trochę na, na akurat na, na współczesne czasy, na modę, nie? Ale dobrze, że to jest jej koszmar, nie?
Ej, to
To to nie jest cała gra, tylko koszmar.
no, no niby tak. A był już koszmar w grze.
No...
Las Vegas.
Tutaj nastąpiło niewielkie cięcie, bo musiałam telefon odebrać, ale już wracamy do gry i mam tutaj zejść, tak? I tu będzie ten most piękny i uroczy.
Tak. Wiesz co, mnie się coś obraz jakoś... A nie, dobrze, że wraca. Nie, nie wraca.
I wraca.
Połowa obrazu jest taka zamazana.
Eee, to, to małe cięcie, ogarniamy techniczne sprawy. <laughs> Wracamy już po <laughs> sprawach technicznych. Wszystko już działa. PaperMonster ma, ma, ma ten, ma obraz. Czy coś za mną nie było?
Tak.
Nie, dobra.
Nie, nie było. Teraz uważaj, będziesz musiał wskoczyć na tą drugą część mostu, nie?
A to z rozbiegu, nie?
To idź... Tak, idź teraz krokiem zwykłym.
Zgadnij, co zrobię pierwsze.
Tak, to jest najważniejsze.
Dobra, idę.
Do samej krawędzi. No i teraz z rozbiegu będzie. I mniej kontrola wciśniętego potem jak będziesz tam...
Bo, no, bo się zrobi jedna rzecz i to czekaj.
Jest! W ogóle ta grafika, jak ona by się powietrza trzymała.
Jest. <laughs> Tak. I to było tu, nie? Dobra.
Tak, to jest. O, to jest ostatni już w takim razie.
Chyba tak.
O, to super, możemy wracać w takim razie do wyjścia, tam skąd przyszliśmy.
A nie można jakoś tak szybko zejść?
No to zejdź z tego po rączkach, z tego mostu.
O kurde. Wyczuwam śmierć.
Nie będzie, jest, nie jest tak wysoko w sumie.
No, no faktycznie. A tu nie idziemy? Popatrzcie.
Nie, tu, tu nie, tu jest raptor, chyba że chcesz wszystkie te.
O, jak wilki szedłem, to i tego też, nie? Wiem, nieładnie, nie...
Tak, on, one mają mniej życia raptory niż wilki, nie?
Mhm. Wiem, że nieładnie, no ale... Skoro na sto procent, to na sto procent. Co ja zrobiłem?
Ej, co to było?
<laughs> Nie wiem, Lara po prostu jakieś cuda na kiju robiła.
<laughs>
A, też. Dobra, ale żyje i jest cała. Okej. Dobra, czy mamy jeszcze jednego zabitego?
Nie, a tak, myślałam, że jeszcze jeden zabity będzie, ale nie, dobra.
Dobra.
I teraz idziesz przed siebie, nie? Tam, tam skąd przyszliśmy. O, tu nasz przyjaciel zabity.
Tak.
Ona nie może przejść przez niego, bo się...
Ja faktycznie. Faktycznie kamera się...
Ja już to u siebie próbowałam.
A, pamiętam teraz.
A tutaj zachęcające truposze, których wcześniej zapewne nie, nie zauważyliśmy, byliśmy zajęci tymi dinozaurami.
Tak, ja byłem zajęty panikowaniem.
Tak.
W każdym razie... Yy...
Yy, tutaj, tak, wskocz.
Tutaj, dobra. A wracając...
A nie, sorry, na ten kamulec po prawej bardziej.
Czyli ten?
Nie, nie, ten jest po lewej.
A, no, czekaj. A, tu, dobra, już go widzę.
Ten prosty taki.
W każdym bądź razie, wracając jeszcze do tematu tamtego zapowiedzianego Rise of the Tomb Raider z okazji dwudziestolecia, on wychodzi na P C i na PlayStation cztery, z czego na P C niektórych sklepach będzie z artbookiem. Jak się na to zapatrujesz, PaperMonster?
Nie wiem, i tak nie kupię, ponieważ na P C ta nie lubię grać teraz w te nowe gry, a czwórki nie mam, więc
Mhm. No ja też nie mam czwórki, mam P C ta. <laughs> Ale kurczę, nie wiem. Chyba bym kupił...
nie wiem, może, może jakoś będzie lepiej z tą konsolą w przyszłości, ale ten na, na P C też nie kupuję gier.
Mhm. Ale powiedz mi, czy, czy zachęciło, zachęciło cię to, to, to kupna, spróbowania?
Tak, szczególnie końcówka tej reklamy.
Tak, końcówkę, ja wam stawiam link do opisu filmu, zobaczcie końcówkę e, tej reklamy, tego zwiastuna jest po prostu mistrzowska. E, dobra, to
Dobra, teraz do góry wskakujemy.
teraz do góry skakujemy, dobra.
No, w każdym razie ogólnie to przez dłuższy czas zlewali ten, to, ten jubileusz,
Mhm.
a teraz jak dopiero PlayStation się odezwało, to ten, to y, jakoś im się przypomniało o starych czasach.
No nie?
No. Dobra, tutaj y, ja masę save'ów robiłam, bo ja po prostu miałam, zawsze wskakuję jakoś, a tu potem jest problem, bo trzeba od początku się wspinać.
No. Dobra, ja już zrobiłem save'a, czyli pierwsze to było z tego co pamiętam u ciebie tutaj.
Tak.
To było takie raz tu, raz tu, raz tu, raz tu, nie?
Tak. Taki slalom.
No. I teraz to było tak, że ona...
Tutaj uważaj na ten sufit, nie? Bo może się uderzyć i wyląduje w wodzie.
Dobra, czyli możemy nabić sobie guza, to ja sobie zasejwuję w takim razie. Zasejwowane.
Jest.
Jakim fuksem trochę.
No i teraz do krawędzi podchodzisz? Nie, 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 z, ro- z rozbiegu się nie złapie. I teraz skaczesz i kontrol mniej wciśnięty.
Czyli bez, bez kroku do tyłu.
Tak. Jak jest wyżej o poziom ten, ten taki do złapania się, to zawsze z krawędzi.
Z krawędzi, dobra, będę pamiętał. Jezus, ja tak idę sobie na, na luzaka, a nie pamiętam, a tu nic nie było.
Nie, bo tu nic nie ma już.
Nie ma, ale można spaść gdzieś, nie?
Chyba tutaj już nie. O dobra, jest mostek teraz.
No. I trzeba to...
I ja nie wiem, czy tu nietoperzy nie było. Wiem, że w remake'u były.
Mhm. Dobra, jeden już jest. Ja się zastanawiałam, czy ona tu ma jakąś kolejność wkładać, nie?
Nie, nie.
A potem się skapowałam, że w sumie ona sobie automatycznie dobiera. Jest mądrą kobietą i trzeba jej wskazywać dokładnie.
Tak, ale z, z kluczami potem w świątyni świętego Franciszka to no. <laughs> Jak się w zły otwór wciśnie.
No. E, tam... Tak, a to nie było z takimi, że to były jakieś miecze ten, zatrzymywało przejście i te miecze się potem odsuwały?
One spadały z y, tego.
To była jedna świątynia taka, a, a było, że przejście było tak zabarykadowane tak jakby mieczem czy czymś. Nie wiem, może, może ja coś mylę, ale...
Kurde, nie, nie pamiętam. Nie, nie, nie wchodź teraz. Idź w stronę teraz tak przed siebie.
Po mostku?
Nie, nie, nie. Podejdź do tej ściany przed siebie i y, odwróć.
O Jezus. O Jezus.
Nie! Tak, i na rączkach.
No.
Na rączkach!
Dobra.
Teraz w lewo.
Lewo, no bo to jest tak przygotowane akurat do niej. Mamy ba- bardzo ładny wodospad.
Tak, możemy teraz na niego wskoczyć i po nim przejść.
Na pewno?
I teraz schodzisz, tak.
Dobra.
I idziesz teraz tu i masz sekret.
O, i tak, pyknęło, że jest sekret. Nice, dobra, Lara, podnoś. Dobra.
Dobra, i teraz jeszcze jeden będzie. No to wskakujemy do wody. Już nie spadniemy na dół.
Do wody całkiem?
Tak. Już woda jest zatrzymana. Nie, czy, czy jest? A bo dźwignię przekręciłeś, tak?
Tak, nacisnąłem, tam się zębatki poruszy.
A, to Jezus, jakoś mi przemknął ten moment. Dobra, i wyjdź teraz?
I tu będzie shotgun.
Tak.
No to pamiętam, ten, że, że, że ty to robiłaś. Dobra. Nie, mamy nową broń.
O, widzę, że oglądałeś.
Oglądałem.
<laughs> Dobra, teraz y, nie, nie w tą stronę.
Czekaj, czekaj, bo chcę wyjść.
Wyjdź, tak, wyjdź lepiej i teraz będziesz się kierował tam, o, teraz przed siebie, nie?
Ale wodą?
Tak.
Dobra.
I tutaj tu uważaj, bo tutaj trzeba mieć, no, płuca ze stali, nie?
Hmm, a tu nie miałem zanurkować tam do tej dziury? Chyba nie.
Nie, nie, tu przed siebie cały czas.
No, no. Spoko, na razie pasek, pasek powietrza jest, jest jeszcze, jeszcze, jeszcze napełniony.
Dobra, to już w tym momencie.
Jest, dobra, dopłynęliśmy. O!
Oj, tu jest.
Jeszcze pyknęło na sekrecik, fajnie. Przywaliłem w ścianę. <laughs>
Tak. Weź się tu jeszcze, o właśnie.
No to jest taka gra, gdzie po prostu warto się przejść po rogach, popatrzeć do kątów, e, jakieś szczeliny czy coś, bo faktycznie może być coś schowane, nie?
No tak, akurat, akurat tej części wejść w każdą dziurę warto, bo już w następnych to w każdej dziurze będą zwykłe takie znajdźki, a sekrety to już będą wymagały większego takiego
Mhm. Zaangażowania.
umiejętności większych, tak.
Mhm. Czy mam zaskoczyć?
Tak, ale weź na rączkach to zrób.
O Jezu, a ja zrobiłem na jolo. Dobra, ale żyję. <laughs>
Dobra, i teraz ja się tu zgubiłam, nie? A tu trzeba się...
Ty poszłaś chyba tak normalnie, jak schodziliśmy wcześniej, nie?
Tak. A to tutaj jest. I teraz będziesz mógł skoczyć sobie do wodospadu.
A ty, a to nie mam wyciągnąć jeszcze tej broni lepszej? Nie, jeszcze nie.
Nie. To już chyba wszyscy byli. Dobra, i teraz wyłazisz.
No maj.
Tutaj, no.
A, Lara. Nie, do góry, do góry, do góry, nie? No.
Tak. I tędy.
I tędy. I tędy.
Teraz się drzwi otworzą.
<laughs> Ja w nie wszedłem. O.
Jest.
Jeee, trzynaście kissów, piętnaście pick-upsów i sekretów. pięć na pięć. Uuu. I byliśmy w zaginionej wiosce? Tak.
Tak, dolinie.
No nie, no bardziej.
Zaginiona dolina.
Dobrze, i tutaj skończymy sobie trzeci odcinek. Jeśli wam się podobało, to wiadomo, skomentujcie, łapkę w górę. Dajcie znać, jak widzicie tą kolekcjonerkę z Rise of the Tomb Raider na P S cztery, na P C, czy kupicie, czy nie. Po prostu mówcie nam, mówcie nam dużo fajnych rzeczy na temat Lary. My będziemy czytać, analizować. Tymczasem była ze mną PaperMonster, moja przewodniczka.
Cześć.
Trzymajcie się, do następnego. Hej ho!